Jak chronić Polaków przed żywnością strutą m.in. glifosatem lub różnymi antybiotykami?
Jest dość prosty sposób, który jakoś nikt nie chce go wyegzekwować. Taki normalny, wolnorynkowy. Otóż nie wolno oszukiwać po to jest państwo, żeby ludzie nawzajem się nie oszukiwali. Państwo ma straży na straży. Po prostu ma być bezwzględnie egzekwowany nakaz informacji o żywności. No i tyle. No. A on nie jest egzekwowany. Ja po prostu kupując żywność muszę wiedzieć, co tam było użyte w produkcji tej żywności. Nie? I tyle. Wydać taki nakaz. No. I jak zobaczę, że tam w tej produkcji 60% to jest arszenik, nie? Mogę kupić i zjeść, ale wiem, jest tam napisane, że to jest 60% arszenik. Jeszcze tego typu rzeczy powinny być tam na czerwono, żeby ludzie to zauważyli, prawda? Podkreślone, nie? I to wystarczy. No przecież jakby było w ten sposób, to by tej żywności tego typu nie było, bo by nikt nie kupił tego, nie? Natomiast teraz można nie dopisać niekompletną informację, w ogóle nie dać informacji albo skłamać, nie podać tej informacji, nie? I nie ma de facto porządnych kar z tym związanych. Bo jest prewencja, a to już jest przecież restrykcja, nie zrobił tego, nie poinformował, nie? Że tam jest trucizna. Więc to by wystarczyło, naprawdę. Tylko że w ogóle tego się nie egzekwuje.